Kiedy w piątek wieczorem tato i ciocia Ania jechali sobie samochodem, to w Jabłonnie, wyprzedzając, zauważyli jakąś dziwną platformę samochodową, takiego tira płaskiego, na którym coś dziwnego jechało. Okazało się, że to był czołg. Tato, ponieważ siedział nisko, nie mógł go poznać z początku. Myślał, że to jest czołg generał Sherman. Później wydawało mu się, że to jest generał Grant. To są amerykańskie czołgi. W istocie, tak naprawdę, to był lekki czołg amerykański z drugiej wojny światowej, generał Stuart, który sobie ktoś po prostu gdzieś na tej platformie wiózł. I za chwilę można zobaczyć, jak to wyglądało. No, po ciemku może nie widać najlepiej, ale historia jest bardzo zabawna. Czołg Sherman amerykański na platformie bojowej. O, jeszcze go objedziemy, poczekaj. Delikatnie go objedziemy.
A to jest amerykański, tak?
Tak, widać gwiazdy białe amerykańskie ma.
No widzę go tutaj.
Będziemy jechali koło niego, uważaj teraz. O. Amerykański czołg, chociaż no, może to i nie jest Sherman, tylko jakiś mniejszy. Cholera go wie. No, amerykański na pewno. Mam już chemiki na sobie też.
No.
Nie wiem, co to za model jest. To może być Grant.
Trochę weź tak, żeby tak, żeby on nas wyprzedził trochę, wiesz?
To może być Grant. On, tak?
Tak, tak.
To może być Grant na przykład.
O.
Podejrzewam. Nie Sherman, tylko Grant.
A to ci niespodzianka.
Eee.
<laughs> Skręca.
Co, ciekawe gdzie.
I on wjeżdża na ten pas.
A to my go tutaj weźmiemy. Jest pusta droga, to można tak go <laughs> objeżdżać i się przyglądać. Dodam trochę gazu, ale to może być amerykański czołg Generał Grant, podejrzewam. Takie mam wrażenie. O. Dodał gazu.
On widzi, że my... <laughs>
No to nie jest Sherman. Sherman miał takie trzy wózki.
Hmm?
A ten trzy wózki kołowe, a ten ma tylko dwa.
O, słychać go.
Co?
Słychać go. <laughs> Ciężarówka.
Czołg generał Grant miał jedną lufę, jedno działo troszkę długie z prawej strony takie. A, a drugie miał mniejszy, mniejszy kaliber. To by pasowało. A możemy tak jechać, bo nikt za nami już teraz to ktoś go wyprzedza. Musimy trochę wyprzedzić niestety. Stary nasz samochodzik rozpędzimy i będziemy no dwa wózki wyraźnie. Dziesiątką zasuwa skubany. Może tu stanie, bo jest korek. O. Nie, to nie jest Grant, moja droga. To jest jakieś inne pudło. To nie jest Grant. To jest jakieś inne pudło.